Milka, Milunia, mam tutaj smaczek. Milka, Milunia kochana, Miluś, Miluś, smaczek mam. Halo. Jesteśmy na polowaniu. Przed chwilą doszło do aktu napadu na chyba mysz, bo co, ale jeszcze nie zdążyłem wyjąć sprzętu. A już był atak. Nie miałem jeszcze parametrów ustawionych odpowiednich do nagrywania. Piękny szron. Co jeszcze widzimy? Widzimy tam łowcę. Myszołapa. Myszołap Milka w akcji. Węszy, węszy. Teraz nie węszy. Teraz robi co innego. Szybkie siku i teraz na pewno dojdzie do ataku. Już jest sylwetka przygotowana prawie. Na razie słucha, słucha. Nie, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje jeszcze. Nic radary nie wykrywają. Nic jeszcze nie wykrywają. Może tam, może tam niucha. Niucha, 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 ale też nie. Gdzie jest ostrość? Gdzie jest ostrość, ja się pytam. Halo, panie operator? Czyżby coś usłyszała? Teraz nie puszczała aparatu z rąk. Teraz muszę złapać ten moment. Nie, nic się nie dzieje. Spokojne węszenie. Tam w tamtej skarpie były. Tam były na pewno. To wszystko kosztuje czas. Coś się dzieje. Coś się dzieje. Coś tam jest. Może nagle dojść do tego. Może nagle dojść. Oczywiście skok był, jak ustawiałem aparat. Był skok. Uwielbiam tą podniesioną łapkę, jak właśnie typowe dla psów. Tropiących. Więc przepuściłem atak niestety. Cholera jasna, zawsze tak jest. Jak się odkłada aparat, to się coś dzieje. Przepiękna zimowa aura. Ale tutaj się skupmy. Żeby znowu nie przepuścić ataku. Wychodzenie dalej niż przed klatkę daje dużo radochy, bo tu jednak są fajne tereny. A przecież kawałek można się przejść jednak. Przepięknie pomalowane krzaczory. Cudowne. Nie?
Szkoda, że nie nagrałem tamtego ataku. No, skoczyła z dobry metr. Takiego susa dała. Cholera jasna, kiedy to nastąpi? Co tam widzisz? Nic. Czyżby coś miała? Nie. Ale postawa. Ale fajny teren. Świetnie.